Cześć ludzie kochane, siema ziomy, zdrastwujcie, dzień dobry, guten Tag, how do you do, good morning, ludzie kochane, very kochane. Wy mi powiedzcie, jak ja mam się z wami witać. Zaczynałem, mój początek na YouTubie to było dzień dobry. To mnie ktoś wyśmiał. Panie, jakie to dzień dobry? To się nie mówi tak. No to mówię cześć. By coś pan innego powiedział. No to i tak cześć ludzie kochane i tak już długo było. Teraz ktoś mówi, ludzie kochane to już przestarzałe, coś by pan zmienił. No dobra, no to mówię, siema ziomy. No to też ktoś pisze, siema ziomy, to nie pasuje do pana, to jest do dupy. Lepiej było cześć ludzie kochane. Ja w końcu nie wiem. To właściwie dla was to jest sprawa, to jest casting. Mój casting. Ja w opisie filmu postaram się napisać 3 propozycje. Ale jak to jest, czy ile kliknięć będzie, nie wiem, czy w ogóle można klikać pod spodem. Gdyby nie można było klikać, to piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem, <laughs> niedługo to zacznę mówić zdrawstwujcie, rybiata, albo zacznę mówić na chuj mi ta chata, albo to tak, tak, nie wiem, czy to jest akurat dzień dobry, ale na chuj mi ta chata. No nie wiem. Słuchajcie, ja dam parę propozycji ze trzy, a wy sami wybierzcie, jak mam się witać. Czy normalnie cześć, czy normalnie witam, czy jak było cześć ludzie kochane, czy to jak teraz siema ziomy, czy jeszcze jak. Podpowiadajcie, dajcie jakieś parę propozycji. Ja dam parę i wy dajcie jakieś propozycje. Zobaczę, jak to będzie. Na razie, aha, i komuś się nie podobało, że ja kończę słowami, którymi teraz właśnie to zakończę. To na razie tyle. Trzymcie się, ludzie kochane. Cześć.